Obraz, perspektywa, płótno, artysta, literatura, artefakt, księga, rzeźba, rzeźba, natura, światło, las, harmonia. Sztuka jest wszędzie. Obraz, perspektywa, płótno, artysta, literatura, artefakt, księga, rzeźba, idea, natura, światło, las, harmonia. Człowiek, architektura, monument, destrukcja. Człowiek, architektura, monument, destrukcja. Sztuka będzie żywa tak długo, jak długo jej na to pozwolimy.
Cześć, przedstawiam Wam swoją interpretację drugiego już zadania tegorocznego Face Awards, czyli żywa sztuka. Pomyślałem, że zamiast obrazu czy rzeźby pokażę coś, z czego nie wszyscy zdają sobie sprawę. Chodzi tutaj m.in. o makiety, dlatego taką mam na głowie. Żeby powstała budowla czy rzeźba, najpierw robi się jej makietę w skali. Sam kiedyś bardzo lubiłem robić makiety i naprawdę podziwiam wszystkich, którzy się tym zawodowo zajmują. Sztuka jest wszędzie. Dlatego zdecydowałem się na góry, a jeśli chodzi o zniszczone budynki, myślę, że interpretację pozostawię Wam. Księga zawsze kojarzyła mi się z wiedzą, ale w tym projekcie ma być symbolem tego, że pomysł zapisuje się na kartce i planuje się swoje działanie, na przykład poprzez szkice. Wpływ na moją wizję miały również prace m.in. Tomka Bagińskiego i słynna katedra, a także grafiki Tomka Strzałkowskiego. Największy element tego projektu, czyli makieta na głowie, powstała od zera. Tak jak widzicie, z listewek, z kartonu. Wszystko było wymierzone dokładnie na moją głowę, tak żeby na pewno to nie spadło i było dobrze zrównoważone. Od środka jest podświetlane lampkami. Choinki wykonałem również sam z materiałów, tak samo jak korzenie, które na przykład zrobiłem z linki. Jeżeli chodzi o samą górę, to była to pianka montażowa, było trzeba ją oczywiście odpowiednio ściąć i na to nałożony jeszcze kleik z mąki i z wody, czyli po prostu kawałki szarego papieru przyklejane właśnie tą metodą.
Sprawiły, że całość była spójna i mniej więcej jednego koloru. Na tej samej zasadzie powstała broda, by była lekka, by było można ją łatwo przykleić i pomalować. Pojedyncze elementy takie jak druciki, odstające elementy zniszczonego miasta, wszystko to było przyklejone, z trochę roboty też było. Przykleiłem również pojedyncze kamyczki gdzieniegdzie, szczególnie po tej stronie, gdzie była góra, by też to nadało takiej spójności, żeby rzeczywiście to wyglądało z bliska jak makieta. Po zamontowaniu wszystkiego można było w końcu to pomalować i nie było to wcale takie szybkie, ponieważ było tutaj kilka warstw różnych farb. Na sam koniec wykonałem elementy takie ozdobne z lateksu i z waty, na takich właśnie przezroczystych bloczkach, z tego względu, że od razu mogłem zrobić również ich krawędzie. Czyli żeby ładnie po pomalowaniu ich wsunąć to w szczeliny, które wcześniej zbudowałem właśnie w makiecie. Czas na make-up. Na początek po goleniu oczywiście pielęgnacja, tutaj produkty marki Kiehl's, które były w nowej paczce. Zaczesuję włosy do tyłu, tak żeby mi nic nie przeszkadzało. I tutaj również produkty, które znalazłem, czyli Redken, pasta do włosów i spray. Ulizuję wszystko, by nic nie mierzywiło się pod tą całą kopułą i w końcu mogę zacząć działać. Na początek przymierzam brodę. Brązową farbą szkicuję wszystkie elementy, począwszy od twarzy, tam gdzie będzie najbardziej ona ścięta, tak by zaznaczyć obszar do pracy. Szkic księgi zaczynałem kilka razy, z tego względu, że chciałem, żeby ona naprawdę była na odpowiedniej wysokości, tak by nic jej nie zasłoniło, gdy na przykład pochylę głowę. Sprawdzałem szkic w kilku lustrach, ponieważ to, które miałem do charakteryzacji przed sobą, nie było zbyt duże. Zaznaczyłem również mniejsze elementy, ponieważ tutaj tak naprawdę czerń, która później się pojawiła dookoła tego malunku, mogłaby wszystko zepsuć. Dlatego w tym przypadku naprawdę planowanie jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o sam wygląd księgi, zależało mi na tym, żeby ona była położona tak jakby na mównicy. Gdy już sam przed sobą zatwierdziłem szkic, przypudrowałem całość pudrem transparentnym, by było można na tym pracować dalej. Na jakiś czas zostawiam klatkę piersiową w spokoju i przechodzę do twarzy. Mieszanka produktów, podkład, cienie, pigmenty, farby, tak by uzyskać szarość i maluję w sumie część twarzy jak maskę. Część, która i tak będzie po jakiejś części zakryta tym, co będzie na głowie, ale również ona jest ważna.
Czernią natomiast maluję miejsce, gdzie będzie szczelina, czyli czarna farba tutaj w tym przypadku. Bardzo dokładnie rozcieram ewentualnie na boki, czyli robię tak jakby na zakładkę, żeby na pewno nic nie było widać. I paleta Swear by It ponownie i tutaj wykorzystuję czarny cień, żeby zmatowić czoło, natomiast szarość traktuję ponownie pudrem transparentnym. Jako farbki używam również pomadki płynnej, akurat takiej szarej, dosyć ciemnej, dlatego idealnie nadaje się moje załamania skóry pod oczami i w ogóle w oczodół. Wszystko zabezpieczam czarnym cieniem, tak żeby nadać porządnej głębi w oczodole. Natomiast szarościami przebijającymi się w niebieskości maluję resztę twarzy, tak żeby ją troszeczkę uwypuklić, by nie była płaska i jednolita. Przy ciemnych charakteryzacjach, które są wrzucane dodatkowo na czarne tło, trzeba uważać, żeby po prostu to nie było wszystko właśnie zbyt ciemne. Dlatego teraz pigmentami delikatnie połyskującymi maluję jeszcze twarz, tak żeby ona po prostu żyła. Aby malunek na klatce piersiowej był spójny z tym, co będzie działo się na głowie, używam waty i lateksu, by zrobić takie same zdobienia i by uzyskać taką samą fakturę. Jeden i drugi element pudruję ponownie, używam szarości, pomadek, by te elementy bardzo porządnie pokryć. Nie skupiam się tutaj nad kształtem, ponieważ i tak jeszcze będę wszystko malował czernią. Powracam do farby brązowej i teraz już czas na malowanie księgi. Jeżeli chodzi o same kartki, to wymieszałem farbę białą z podkładem w różnych tonach, w różnych proporcjach, tak by te kartki również już były w miarę przestrzenne. Tak naprawdę jest tutaj po prostu może nawet nie tyle zabawa, co siedzenie i malowanie kreska po kresce, żeby ręka nie zadrżała. Używam również palety cieni Ultimate połączonych z podkładem. Dzięki temu robię na przykład ciemnozieloną farbkę. Tutaj mi coś nie wyszło. <laughs> Na kartki nakładam puder i teraz można zacząć już cieniować tak bardziej dobitnie, konkretniej. Ale też trzeba uważać, żeby nie przesadzić, żeby wszystko nie było zbyt ciemne, ponieważ dookoła, przypominam, że będzie czarna farba. Wszystkie zdobienia pulpitu również tutaj były malowane krok po kroku. Lubię mieć wszystko rozplanowane technicznie, dlatego często też sprawdzam projekt. Gdy mi coś nie wyjdzie, chcę usunąć jakiś element, wtedy chusteczki nawilżone, które zmywają perfekcyjnie wszystko i powracam do dłubania. Przerwa na picie, bo prawie zapomniałem się nawadniać i znowu dubię. Tym razem już mogę przejść do eyelinera.
I ponowne dłubanie, <laughs> czyli po prostu wszystkie linie, które chcę, żeby były naprawdę bardzo cienkie, maluję pędzelkiem z bardzo malutką końcówką. By elementy z ciemnej farby nie zlewały się z czernią, żeby były jednak widoczne, maluję dodatkowo złotą farbą, czyli robię takie przebłyski. Dzięki temu będzie to bardziej widoczne, będzie to wyraźne. Powracam do szarej mieszanki, gąbka z dużymi oczkami i bawię się jeszcze strukturą samych kartek. Czas na czerń, na czarną farbę. I powiem Wam, że tutaj było tyle dziubania, tyle dziubania, ale myślę, że było warto. Więc wszystkie te elementy dookoła wymalowałem na czarno, włącznie już z twarzą. Dodatkowo tą samą gąbką z dużymi oczkami naniosłem fakturę praktycznie na całą twarz. I w oczodołach. Teraz uszy. I w sumie tak pomyślałem, że jaka to będzie sztuka później wszystko z siebie zmyć i domyć. Tak, to też jest sztuka. I tutaj już poszalałem. Zostawiłem po bokach czyste czoło, żebyście widzieli chociaż gdzie się kończy moja głowa. I tak tam nie będzie nic widać. Natomiast ja wolę mieć wszystko również zrobione na zakładkę, tak żeby na pewno nie było później trzeba poprawiać, domalowywać. Tutaj nie wiem, o co mi chodzi, czegoś szukam, a i tak ciągle trzymam eyeliner. I właśnie eyeliner. Dobrze, że on jest tak wydajny, <laughs> bo tutaj naprawdę było dużo tej czerni i dużo malowania właśnie elementów jeszcze, które wystawały i w sumie stwierdziłem, że będą wystawały z samej księgi, co później zobaczycie, że jest również domalowane. Długo też się zastanowiłem, co w ogóle w tej księdze ma być, ale najpierw pomalowałem sobie jeszcze na czarno oczy. Wykorzystałem do tego czarną kredkę typu Jumbo i bardzo dokładnie pomalowałem linie wodne. Dodatkowo również wytuszowałem dolne i górne rzęsy maskarą i dzięki temu już mój <laughs> makijaż oka jest praktycznie gotowy, ale chcę, żeby twarz jednak odbijała więcej światła, dlatego produkt Duo Chromatic i rozświetlam centralną jej część. Mogę pomalować w końcu usta, wykorzystuję do tego białą farbę, natomiast szarymi cieniami staram się wkomponować usta w resztę twarzy, czyli po prostu, żeby się zbytnio nie wybijały. Mogę też już przykleić brodę. Przyklejam ją na klej charakteryzatorski, dlatego zostawiłem tutaj czystą skórę, ponieważ najlepiej jest wszystko kleić na oczyszczonym właśnie kawałku skóry. Dodatkowo czarnym eyelinerem poprawiam krawędź tak, żeby na pewno wszystko ładnie się łączyło. Złotymi pigmentami Dokańczam swój makijaż, dokładam pigmentu na powieki, żeby je odrobinę rozjaśnić, żeby coś połyskiwało. Ten sam pigment połączony ze złotą farbą nakładam na elementy zdobień na klatce piersiowej, tak żeby znowuż połączyły się z tym, co będzie na głowie. I ostatnie, czyli <laughs> kropki, kreski, układ kropek i kresek w książce, które mają imitować napisy. Było też troszeczkę dłubania przy tym i stwierdziłem, że jeszcze dołożę złota na twarz. Zapomniałbym jeszcze o jednej rzeczy, a mianowicie o sprayu fiksującym. Myślę, że zawsze warto jest taką mgiełkę zrobić. Czas założyć czepiec i robić ujęcia. Mam nadzieję, że moja interpretacja tematu Wam się podoba. Jeśli tak, zostawcie komentarz. Napiszcie również, z czym Wam się kojarzy ta praca, bo myślę, że tutaj symboliki można znaleźć jeszcze całkiem sporo. Trzymajcie kciuki i mam nadzieję do zobaczenia i do kolejnego wideo. Nie skończyliśmy jeszcze nagrywać, ale faza jest. Albo tak gdzieś ucinając w którymś momencie. Co, już więcej nic tutaj nie zapozuję, możesz mnie tylko do prądu podpiąć teraz. Możliwe, że włożyłaś kabelki w drugą stronę.
Działa.
Dobra, zacznijmy od czerwonego. Ale mi jebło. Jest jak choinka. A chcę jeden kolor na razie. Daj mi to. Klaudia, moja pomocnica, odłącz mnie od prądu.